Przed rozpoczęciem filmu chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić do zostawienia łapek w górę, subskrypcji oraz jakiegoś komentarza po sobie dla statystyk. Zapraszam do oglądania. No siemka, witam Was w kolejnym odcinku z The Binding of Isaac. Dzisiaj zajmiemy się robieniem challenge'y. Jest tutaj jeden bardzo fajny challenge, który chciałbym zrobić. Jak dobrze pamiętam, on się nazywa Computer Savvy, więc zaraz go sobie tutaj znajdziemy w challenge'ach. Odcinek ten nagrywam od razu tak naprawdę po tamtym odcinku. O, tutaj mamy różne challenge, właśnie o. Jest ten Computer Savvy, Slow Roll jest bardzo ciekawym właśnie challenge'em. No i każdy challenge generalnie polega na czymś innym. Dzisiaj będziemy grali tego Computer Savvy, ale przykładowo Speed ma przyspieszone całe piętro, XXL jest powiększone, wszystkie piętra są XXL, więc jest o wiele trudniej. Naprawdę, jakiś tam Friday, On Streak i tak dalej. Ale my dzisiaj zajmiemy się, myślę, Computer Savvy, bo jest to najszybszy challenge i najprzyjemniej mi się go gra, więc tak na start, na pierwszy challenge mi się wydaje, że wystartujemy z Computer Savvy. Ponadto ten challenge odblokowuje Robo Baby, które jest dosyć słabe, ale spróbuję to zrobić. O, tutaj coś mi Isaac nie działa, więc prawdopodobnie mam muzykę wyciszoną. O, tutaj w ustawieniach jest wszystko ok, dobra, sprawdzę systemowo. O, i chyba powinno już zacząć działać. Klik, gitara. Dobra, i możemy zaczynać nasze podejście. Ok, polega na tym, że strzelamy laserem, dwoma laserami i mamy naprowadzające pociski. Po kolei przedmioty, które mamy, to jest Spoonbender, Technology 1, Technology 2. Kiepski pokój. Łatwo stracić na nim życie, ale na szczęście bomby się zablokowały o kamienie. No i zaczynamy. Mamy po lewej widzimy nad naszymi statystykami, że nie mamy item roomów, czyli nie dostaniemy żadnych przedmiotów tych darmowych ze złotych pokoi. A pantofel znaczy, że musimy iść na matkę, czyli zabić nogę matki. Czyli krótkie podejście. Robimy to na szybko, żeby odcinek nie był długi, żeby was po prostu nie męczyć. O, zbieramy przedmioty, do sklepu nie idziemy, nie mamy pieniędzy. Tutaj przez to, że są naprowadzające pociski, mówię, ten challenge jest taki, że lubię go zawsze grać, bo kto nie lubi takich rzeczy, które są po prostu przyjemne do grania. Tutaj jest mega przyjemne, bo nic trzeba robić. Wszystko jest naprowadzające, szybko strzela. Obrażenia są tylko takie średnie. Wiadomo, o, Shiny Rock. On jest fajny. I się przejdziemy z nim tak naprawdę po piętrze. On powoduje, że pod kamieniem, którym się coś znajduje, kamień zaczyna świecić. Chyba. Albo z kamieni wypadają pieniążki, ale chyba mi się wydaje, że to jest kamień zaczyna świecić. Ok, Headless Horseman, pierwszy nasz jeździec apokalipsy. Oczywiście. O Jezus, o Jezus, co ja robię?
Jezu, straciłem półtorej serduszka na tym bossie. Z niego dropi item aktywny. Cechą tego przedmiotu jest to, że zaczynamy latać. A latanie w Isaacu jest bardzo ważne, ponieważ jest dużo lokacji, do których jeśli chcemy się dostać, no na przykład zaświecił kamień z X-em, widzę kamień z X-em, niszczę, jestem prostym człowiekiem. Otwieramy, bo nie będziemy mieli tutaj item room, czyli przedmioty mogą być tylko z takich skrzynek albo ze sklepu. The Empress jest super kartą. Niszczymy. Powoduje, że zwiększa nam nasze obrażenia i szybkość biegania, jak dobrze wiem. Serduszko wezmę. O, i na przykład tak jak mówiłem o lataniu. Jakbym nie latał, to bym musiał dostać się bombą do tych rzeczy, które się tam znajdują, a tak to sobie zaraz wlecę. Zabiję przeciwników. Super. Latujemy, zbieramy przedmioty. Jeszcze, wiecie co, wejdę, żeby zobaczyć, czy tu się nie świeci żaden. Mamy walkę z bossem. Dobra, od razu idziemy. Monstro, ok, włączam. Większe obrażenia. Myślałem, że to daje mi jeszcze atak speeda, ale widzę, że chyba nie. Zaatakujemy go zaraz przedmiotem aktywnym, niech tylko nie skacze. Hop. Bardzo, no mówię, bardzo przyjemne podejście. Bardzo szybko jest zrobione. Trzecia minuta, drugie piętro kończymy. To serduszko jest super, bardzo chcę. Oba przedmioty bierzemy. Są świetne. Nie dość, że dają nam... O Jezus. To podejście w porównaniu do tamtego podejścia to jest niebo. Zobaczcie, ile mamy zdrowia. Zobaczcie, jakie mamy statystyki. Jak szybko strzelamy, ile mamy obrażeń. O, w sumie na obrażenia nawet nie zobaczyłem. Czemu mam 3,8? 3,5 to są standardowe. No możliwe, że są... Nawet nie patrzyłem na początku. Możliwe, że miałem obniżone obrażenia na początku. Ale no nic. Przy tych strzałach, częstotliwości strzału i obrażeniach to naprawdę siekę robimy. Jeszcze ciągle mi lecą niebieskie serduszka. O, zapatrzyłem się aktualnie. Te niebieskie serduszka. I otrzymałem sobie obrażenia od tego robala, co szarżuje. Szybko szukamy walki z bossem, nie ma naprawdę sensu przedłużać tego podejścia sztucznie. Small, fajna piguła, zmniejsza nasz hitbox. To jest właśnie takie mega spoko.
Hop. Pip. Nienawidzę. Zaraz zobaczycie dlaczego. To są ataki łatwe. Nie ma nic w nich skomplikowanego, ale zaraz... O, wypadło mu oko. Teraz, gdy wypadło oko, już mamy dwóch przeciwników na oku. Tak, dokładnie. Trzeba uważać, żeby nie dostać ani jego pocisku, ani nie oberwać od jego oka. Czyli teraz się trzeba skupiać na wielu rzeczach naraz. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, każdy z tych bossów ma wersję... Jezus, Magic Mushroom, patrzcie na obrażenia jak tam. Op, 50% więcej obrażeń. Kapipo. Oj, straciłem latanie. Już mówię, o czym mówiłem. O, rozszerzyłem. A, każdy przeciwnik ma swoją wersję alternatywną. Wejdziemy do Curse Roomu. Jest karta, Judgment. Może być, wysadzimy go. I wersją alternatywą Pipa jest Bloat. Bloat robi to samo co Pip, tylko że jego oczy latają od razu i strzela laserem z tych oczu na lewo i prawo. Ale ten laser, on tak szybko go używa, że jest naprawdę ciężko go uniknąć. Zawsze na nim stracę życie. Jest jednym z najtrudniejszych bossów w grze. Według mnie. Pokażę wam, gdzie ten pokój był w poprzednim podejściu, to wam pokażę, jak działa. Przedmiot, który tutaj... O, jest oczywiście Pip. Przedmiot, który jest tutaj w skrzynce, to jest odpowiednik tak naprawdę tego Magic Mushrooma, który podniosłem. Zwiększa obrażenia o 50% i to jest to, co chcemy zobaczyć ze złotych skrzynek. Bo on jest w puli przedmiotów, ale on się nie stakuje, nie nakładają się ich efekty. Czyli skoro mam tego grzyba, to jak podniosę Cricket's Head, zaraz to zrobię, hop. To zobaczcie, tylko mi się zwiększa obrażenie, to nawet o niedużo, o połowę. O pół punkta. Więc to takie sobie. O. Nagroda za to, że pokonaliśmy bossów i wszystko. Lecimy dalej. Szybcioro. No i zobaczcie, jak to leci. Jeszcze kup. Petrified Poop. Polega na tym, że zwiększa nam szansę na dostanie znajdziek ze zniszczenia kubów. Bardzo dużo zwiększa szansę. Naprawdę bardzo fajny trinket, ale chyba wolę Shiny Rocka, żeby mi pokazywał, czy tutaj coś się kryje. <clears throat> A tutaj trzeba ich pozabijać. W sumie samo się wszystko robi. Ja tylko muszę się skupiać, żeby nie otrzymywać głupich obrażeń. Już tak szczerze tego zdrowia mam strasznie dużo. Super. The Fallen. Bardzo, bardzo dobrze. Z niego leci to, co leci, jak mówię. Go deep.
Dobra. Nie, nie biorę. Polega to, że przeskoczymy sobie po prostu na następne piętro bez walki z bossem. Po prostu sobie kopię przejście niżej. Wszystko. A my chcemy jednak walczyć z tymi bossami, bo to jest nasza jedyna szansa na otrzymywanie przedmiotu. Lataniem oczywiście zgarniamy sobie te znajdźki. Pokażę wam jeszcze ten pokój. To jest to samo, co tamten. Praktycznie, tylko że tu są przeciwnicy, a nie bossowie. Są też, tylko że tu są trzy fale, a bossów są dwie na początku. Potem są trzy oczywiście na tych cięższych piętrach, na piętrze Womb, który odblokowaliśmy. W następnym podejściu prawdopodobnie pójdziemy na to, postaramy się przynajmniej pójść, bo znając moje umiejętności w Isaacu, naprawdę różnie, bo nie jestem dobrym graczem. Casualowym, rzadko w tę grę grałem, ale grałem i lubię ją, mam sentyment. Grałem tak naprawdę w Isaaca od momentu, kiedy wyszedł dodatek Wrath of the Lamb. Dobrze pamiętam. To był bardzo fajny dodatek, sobie w niego grałem. Tak, masło maślane, ale no, co mam wam powiedzieć? No tak było, grałem. Wróciłem do niego tak naprawdę, kiedy wyszedł dodatek Afterbirth. Zacząłem sobie w nim grać, ale bez tego dodatku mówię, Antibirth Plus. I ostatnio sobie znalazłem pewnego youtubera, Rywka. I zacząłem go właśnie oglądać, jak gra w tego ciągle Afterbirth Plus. Tak mnie wzięła ochota po prostu na granie w Isaaca, że stwierdziłem, że wam to nagram. Byście mogli sobie poglądać w moim wykonaniu. A swojej drogą, nie wiem, czy kiedykolwiek zdarzy się taka sytuacja, że Ryfek obejrzy ten film, to chciałem go po prostu bardzo pozdrowić i podziękować za pracę, jaką wykonał na YouTubie. Bardzo świetnie mi się go ogląda. Dobra. Co my tu mamy? Depthsy 1, czyli ostatnie piętro tak naprawdę przed walką z matką. O, Ultra Pride. Widzicie? Jest wersja Pride'a, czyli pychy. I z niego dropi albo item, pamiętam jaki, chyba ćwiartka, czyli 25. Ćwiartka dropi z grilla. Ale powiem wam szczerze, że left hand na pewno z niego dropi. To zamienia wszystkie skrzynki na skrzynki czerwone, przepraszam bardzo. I przedmiot, który jest znowu monstro. Widzimy się ponownie, tu on się może zablokować, on nie może przeskakiwać jakby przez nie, to możemy sobie spokojnie pograć. Nie wiem, jaki przedmiot z niego dropi, ale dropi ten left hand. <laughs> Tyle mogę powiedzieć. Kurde, i sobie chyba nie przypomnę. Nie wiem, czy Shub-Dałup też z niego nie dropi.
Nie wiem, nie pamiętam. Ale z każdego z tej wersji super może dropnąć albo przedmiot właśnie, albo trinket. Każdy odpowiednio. To naprawdę daje nam tylko to. Druga przemiana, druga część przemiany w Guppy'ego, tak? Ja w tamtym podejściu miałem. Tym dobrze, druga część. Mamy szansę zostać Guppym, ale już bardzo małą. Bym musiał jeszcze... Tak, poszukamy Curse Roomu. I może znaleźć się czerwona skrzynka, w czerwonej skrzynce może znaleźć się część przemiany w Guppy'ego. To by naprawdę nam już ustawiło całe nasze podejście. Jest Curse Room, zawsze się znajduje chyba jeden na piętrze. Otworzymy. Ok, skrzynka, módlmy się. Tego uciekamy. Op. No nic. Demon Party. I zwiększone życie nawet. Coś zmienić to.
Of clubs.
A, Two of Clubs. Two of Clubs. Podwaja nam liczbę bomb. Bomb? Tak, bomb. Ace of Clubs zamienia wszystkie znajdźki na ziemi w bomby. Odpowiedź. Jeszcze jest Ace of Spades. To jest odpowiednio z kluczami. Ace of Diamonds to są coiny. I Ace of Hearts to są serca. Ok, jest fajny pokój. Ta skrzynka po lewej, zaraz zobaczcie, jak podejdę do niej, się kolce wysuwają i po prostu płacimy krwią za otwarcie jej, co jest nieopłacalne. Co jest? Skrzynka, biorę. Karta The Fool. No, użyjemy. Po prostu mogę się stamtąd wyteleportować. Bardzo przydatne. Gdy na przykład poniżej 20 minut zabijemy matkę, mamy dostęp do specjalnego pokoju, który się nazywa Boss Rushem. Mamy tam do wyboru przedmioty. Dobrze wiem, do 6. Coś takiego. Chyba od 2 do 6 możemy mieć przedmiot. Do 4. Super bomba. I jeśli zrobiło? Jeśli poniżej 20 minut zabijemy matkę, wchodzimy na ten boss rush, bierzemy sobie item i po wzięciu przedmiotu pojawiają się fale bossów. No i niby spoko, tylko że tych fali bossów jest, po dwóch bossów się przywołuje, fali jest chyba 10. A swoją drogą złotych skrzynek dostajemy tyle, bo mamy ogon Guppy'ego, ten czarny, on zwiększa szansę na drop złotych skrzynek. A to chcieliśmy, no bo nie mamy treasure roomu, więc gdzieś tych przedmiotów musimy szukać. Wchodzimy, szukamy przemiany w Guppy'ego, same pająki, skrzynka. No nic, nadal nic. Skończą nam się klucze, więc nie już sobie to otwierać. Jest tak piętro z matką, więc generalnie zaraz kończymy challenge, odblokujemy Robo Baby, który jest totalnie useless.
Takie Robo Baby jest, o... Może być, ale jest coś lepszego po prostu, bo jest to robot, który sterujemy strzałkami, a strzałkami strzelamy, więc jest bardzo, bardzo słaby. Ciężko nam jest celować i strzałami, potem nim, który zadaje bardzo mało obrażenia. Jest nieopłacalne. Nikogo nie widzi, zabijamy. Latanie daje nam. Hop. Niebieskie serduszko. To tutaj ognisko będzie. A? Proszę bardzo. I proszę bardzo, 25% szans, więc bardzo duża szansa. Kamień z X-em jeszcze dodatkowe serduszko nam pewnie da. Wszystkie, albo skrzynkę. Skrzyneczka tym razem. Ojej. Wezmę, żeby wam wytłumaczyć. Lata obok nas teraz taki ten i przy strzale on leci po prostu z mózg. Tylko że przy dotknięciu przeciwnika, o i to jest grid, go znajdujemy w sklepie. O, wybucha. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak łatwo się tym zabić. Ile razy ja się tym zabiję. Bo przeciwnik... O, tu będą piny, takie z ziemi wyskakują. No, jeszcze opowiadam, jak się zabiłem. No po prostu przeciwnik za mną biegł, jak był jakiś biegający właśnie. No, o, na przykład tak, no ja stałem obok, no i porwałem, no. Będzie secret room. Bombę. Albo tu. Jeszcze może być szansa tu. Już nie. Pojęcia, gdzie jest. Dobra. Kończymy podejście, zabijamy matkę, czysta formalność według mnie. Sobie zniszczymy kamień z Xa, żeby leżało nam jakieś serce na ziemi. Naprowadzające strzały daje nam Magician. To jest oczywiście odpowiednik karty Tarota. Jakby ktoś nie wiedział. Isaac jest ogólnie oparty na motywach Biblii, motywach tak naprawdę okultyzmu. O. Idziemy sobie tu. Słapcie. Hop, rzucamy. Dwa skrzynkę. Zaraz wam pokażę, co to jest. Zaraz, ale nie będę na niego szedł. Wchodzicie na boss rush, macie przedmioty. Po wzięciu tego przedmiotu przyzywają się fale przeciwników, które musicie pokonać. Nie pokonacie. Nie, nie pokażę wam tego. Challenge przejść. Pokonacie, to giniecie po prostu i cały challenge był w dupę i bym musiał go jeszcze raz nagrywać. Dobra. Bierzemy puchar, pokażę wam, co się odblokowało. I no co? Widzimy się w następnym odcinku. Siema.